Wszyscy są równi, ale jak to szło? Świnie równiejsze.
Ale od świń się w tej Izbie nie wyzywamy, bo to jest chamstwo, a nie debata parlamentarna.
Szanowni Państwo, Żurka, Żurka wam zacytuję. Żurka wam zacytuję, bo on mówi po co.
Panu się tak ręce trzęsły, jak tu pan stał.
Dziś przyjrzymy się ostrej wymianie zdań w Sejmie, gdzie bohaterem niechlubnym został poseł Marcin Woś z PiSu, znany z kontrowersyjnych wystąpień i nieszczęsnego incydentu ze świniami. Tym razem poprzeczka arogancji została podniesiona naprawdę wysoko. Zamiast merytorycznej argumentacji posunął się do porównań rodem z George'a Orwella, kończąc swoją tyradę słowami o świniach równiejszych. Woś oskarżał koalicję o rzekome ustawianie sędziów i doktrynę Neumanna na sterydach. Jednak eksperci wskazują, że w czasie rządów jego własnego obozu politycznego faktyczne przypadki wpływania na wymiar sprawiedliwości były liczne. Ustawiane konkursy, brak transparentnych nominacji i wyroki pod dyktando władzy.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, w państwie Tuska minister sprawiedliwości ordynarnie łamie prawo. Wy z Orwella zrobiliście sobie podręcznik do rządzenia. Wszyscy są równi, ale jak to szło? Świnie równiejsze. Nowak, Polnord i Giertych, Grodzki, Brejza, sprawy ukręcone. A Gawłowski? Tu nie zdążyliście, pięć lat pozbawienia wolności, ale w pierwszej instancji. Więc na drugą instancję co trzeba? Swoich sędziów. I proszę bardzo, Lex Gawłowski, proszę bardzo, bezkarność, rozporządzenie Żurka. Na dwóch sędziów trzech wskażecie paluchem, zamiast losować. I jeszcze wmawiacie ludziom, że to jest bardziej transparentnie, bardziej sprawiedliwie. Przecież z was się nawet wasz profesor Matczak śmieje, szanowni państwo. Do tego w demokracji walczącej rozporządzenie zmieniają rozporządzeniem ustawę. Szanowni państwo, Żurka, Żurka wam zacytuję. Żurka wam zacytuję, bo on mówi po co. Trzeba mieć zaufanych sędziów swoich w sądach i żeby rozliczać opozycję. To już może łatwiej w Ministerstwie Sprawiedliwości wyroki piszcie i wysyłajcie. Szanowni państwo, przecież to jest doktryna Neumanna na sterydach. Szanowni państwo, to jest sędzia na telefon do kwadratu. I ostatnie zdanie, panie marszałku. Stalin, komuniści mówili. Stalin, komuniści wiedzieli, panie marszałku, że gdy władza, gdy władza, szanowni państwo, wybiera sędziów, to partia wydaje wyroki i o to wam chodzi, do dymisji.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Panie pośle, dziękuję bardzo. Ale ja liczę czas. Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie, panie pośle. Jeszcze jedna uwaga. Możemy się nie zgadzać. Cenię to.
Marszałek musiał go upomnieć, że w Sejmie nie wyzywa się od świniaków, bo to chamstwo, a nie debata.
Ale od świń się w tej Izbie nie wyzywamy, bo to jest chamstwo, a nie debata parlamentarna. Nie, nie, nie. Ja też mogę użyć różnych cytatów. Mogę użyć nawet cytatu z Biblii, jeżeli chcecie. Byś tłukł głupiego w moździerzu tłuczkiem razem z ziarnami, głupota go nie opuści. I co?
I co, przyjemnie? Nieprzyjemnie. Więc naprawdę z cytatami to uważnie, uważać.
Na słowa Wosia odpowiedział poseł Konrad Frysztak z Koalicji Obywatelskiej. Przypomniał, że przez osiem lat rządów PiSu, pomimo zapowiadanych spektakularnych procesów, nikogo z opozycji nie udało się prawomocnie skazać. Zamiast tego na ławie oskarżonych dziś zasiadają funkcjonariusze służb specjalnych, którzy przekraczali uprawnienia i naruszali prawa obywatelskie. Frysztak wytknął też, że politycy związani z PiS chowają się za granicą, pod skrzydłami Viktora Orbana na Węgrzech lub na emigracji w Londynie.
Panu się tak ręce trzęsły, jak tu pan stał. To nie jest sala sądowa. Pan swoją niewinność będzie mógł, jeśli pan będzie w stanie, będzie w stanie bronić na sali sądowej. Ale to nie to miejsce. Mieliście osiem lat i nikogo nie zamknęliście. Za to agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego, którzy przekroczyli uprawnienia, dziś są na sali sądowej na ławie oskarżonych. To wasi politycy mają dzisiaj ciepłe schronienie pod ręką Orbana. To ludzie, którzy... Gdzie jest pan Morawiecki? Harcerz pana Morawieckiego ukrywa się w Londynie. To dzisiaj was toczy korupcja i to wy macie problem z tym, by waszych ludzi ściągnąć do Polski, by niewinność bronili na sali sądowej, a nie ukrywali się za politycznymi plecami waszych kolegów na Węgrzech. Tak, szanowni państwo, to dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość. Czy pan, panie Kaczyński, wie, że pana ludzie, kiedy pan rządził swoją partią, kradli, że pana ludzie mają dzisiaj postawione zarzuty?
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Czy pan to wie?
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Czy pan to wie?
Panie pośle, dziękuję bardzo. Poseł Frysztak.
Panie marszałku, ten
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle. Nie ma transmisji, panie pośle. E, wszystkie wnioski formalne zgłoszone zostały. Serdecznie współczuję panu posłowi, że nie został źle zrozumiany i zapraszam na miejsce, bo będziemy próbowali właśnie głosować. Wniosek o przerwę w obradach. E, ja rozumiem, że sprostowanie, ale ja panu nie udzielam głosu. Proszę usiąść. Nie, nie będzie. Proszę usiąść. Tak, to są moje standardy. Serdecznie pana zapraszam do zajęcia miejsca siedzącego.
Cała sytuacja dobitnie pokazała różnicę w stylu prowadzenia debaty. Konrad Frysztak odniósł się do zarzutów merytorycznie i z faktami, podczas gdy Woś uciekał w obraźliwe porównania, pokazując brak umiejętności rzeczowej dyskusji. Sam incydent ze świniami stał się symbolem jego stylu, prowokacji i agresji zamiast programu i rozwiązań.
Ta sejmowa potyczka to kolejny dowód, że zamiast realnych propozycji dla obywateli, część polityków woli rzucać obelgami i tworzyć medialne skandale. Konrad Frysztak pokazał, że można inaczej mówić o faktach, wskazywać konkretne problemy i rozliczać przeciwników z prawdziwych zaniedbań.